Do mnie. Siemano widzowie, dzisiaj sobie pogramy w ucieczka od złej babci. Gram oczywiście z moją koleżanką Niną. Nina się dołączy do mnie.
No właśnie. Ale teraz jest problem. Ej, ale które to jest babcia?
O, dołącz się do mnie.
Już. Jestem. No.
I kliknij normalny. I kliknij normalny.
No już jestem. A gdzie ty?
Ej no.
Siema.
Ej, bo jakąś ja mam dziwny tryb. Poczekaj, muszę wyjść. Wyjdź Nina, wyjdź Nina. Wyjdź z gry, jeszcze raz wejdź. Dołącz się do mnie.
Dlaczego? Ej, ale widzę już. Przeszłam.
Jeszcze raz wejdź i klikasz normalny, bo nie widziałam swojego ciała, że... No.
Już?
A masz kamerę, no chodź, idziemy dalej. Dobra.
Dobra, ale ty cały czas to nagrywałeś.
No ja nagrywałem.
O jest! Jezu, spadłam już. Jak zawsze.
O, widzę.
Ui!
Ej, ona się odezwała. Ciasteczka. Ej, możecie... Ej, ciasteczka może się przydadzą.
Zbiłam. No chodź.
Widzowie, chwila, Widzowie, chwila, bo wyjęłaś soku.
No chodź.
No, chcesz wyjść soku, no to poczekaj chwilę, kotek tylko wyjdzie.
Idziesz? No i patrzcie, widzowie.
Widzowie, musiałam kotka wypuścić. Bardzo ważne, że zwierzątka trzeba wypuszczać.
On tak zawsze robi. W komentarzach.
Zostawcie łapkę w górę i subaka. Subaka. Suba.
Ale to się u mnie kończy zawsze, a ty... Ja już to przechodziłam.
Ej, to ty wiesz lepiej.
Bo mi się raz nudziło.
Ej! To jest łatwe.
No to jest akurat łatwe. Bo tutaj to ja nawet umiem przejść.
A czy jest coś taniego za Robuxy? Bo mam widzowie...
Ej, patrz.
Jezus, takie drogie, no to...
Patrz, przeszłam.
No ja już idę już tu.
Ej. Nie przechwalaj się.
No co?
Ej, ale ta kukła.
Gdzie?
Creepy. Wiesz, która?
No to, no dobra, jesteś już?
No co jest? Nie mogę skoczyć.
Boże.
Dobra.
No.
Czekaj. Ucieczka od starej babci. To jest nasza babcia, czy co? Ej, ciekawe, czy te ciastka były owsiane, czy jakieś...
Nie.
Ej, gdzie tu się dalej idzie?
Hupa!
Pokaż. A. Ej, tu jest bardzo realnie. No nie bardzo, ale trochę tak. <laughs> Mam nadzieję, że tym razem przejdę. Bo ja znam to z kółko. Ja to znam! Szybko!
Ej, goni!
Jezu, babcia.
Co za babuszka?
Guzika zapomniałam. Muszę wcisnąć. O, szybko uciekaj.
A? Ej, co tu zrobić?
Babcia tak się wkurzyła. Ej, wcisnęłaś guzik?
No, wcisłem, a co?
Nic nie kupuj. To nie jest na to teraz czas. O, lasery.
O nie, dedłaś? Bo ja dedłem. Teraz mi się uda na pewno. Dobra.
Ja nie dedłam. O nie, teraz dedłam. Ja nie dedłam, teraz dedłam.
Ja też.
Znowu dedłam.
Centymetr. Widzowie, zobaczymy, czy...
Ej, ale mi to dobrze szło. Ja to pamiętam.
Ale wiesz, inna ma...
Z tamtego odcinka.
Jest, widzowie. Udało mi się. Za trzecim razem. No co to? ZD.
No nie!
A już jestem.
Dobra. Już zaraz. Dajcie mi chwilę.
Gdzie ja mam chusteczki? Ale
Jest! Nie dedłam! Jestem.
chwila! Muszę lecz coś z chipsów wytrzeć.
Ja to znam.
Widzowie, dzisiaj Dzień Dziecka.
To jest głupie. Ja tego nienawidzę.
Co? Nie no, to jest fajne. Ja już w to gra... Ej, mi się przypomina, że ja gram na starym koncie. Widzowie, pamiętacie moje stare konto, kiedyś miałem, ale zastanawiam się, bo stworzyłem grę na...
Ej, ja to pamiętam. Ej, deski przecież. Ej!
No już przeszłem.
Dobra. Strój śledź, bo Nina jedzie. Wpada do lawy. No Jezu, to mnie rzuca.
Bo musisz uważać na tą deskę.
Dobra. Wiem, tą złamaną. Szykuj się do skoku. I hopsa.
Deska, to jest deska złamana.
Wiem.
<laughs>
Znowu, żeby nie było do skutku. Hopsa. Hopsa. Ale jest fajniejsze niż tamte ucieczka z więzienia.
Piszcie, widzowie.
Prawda?
Mamy 62 suby w ogóle, widzowie. Ja się z tego bardzo cieszę. Aha.
Ile masz?
Jest to... O! Typie! 1000 IQ.
On cię zrzucił? Wiem, on mnie też często rzucał. Ej, ja go znam.
Jezu! Cicho.
Ale widzowie, ale ja mam siłę w tej ręce.
Za szybko się łamią te deski, moim zdaniem.
No ale tak szybko, bo to jest jakby ktoś musiał to robić na komputerze, bo wszyscy robią to na komputerze.
Szkoda, że... A zagramy kiedyś w tą kukłę, czy nie? A może lepiej ja pierwsza.
No może kiedy.
Bo wiesz, ja się tak... Nie, bo... Albo nie, lepiej nie.
No później będzie się...
Bo ja oglądałam film z tej kukły i to było creepy. Suń się!
O, idziemy.
O, idziemy.
Oj.
To jest śmieszne.
Oj.
Ej, to jest chyba najłatwiejsza rzecz. Bo patrz, ja nie dedłam w ogóle. No nie w ogóle, kilka razy tak.
Dobra, ja już jestem...
O! Kwiatki.
Jakie kwiatki?
To trzeba... Ej, no na ścianie mi chodzi. A tutaj wełna.
O nie, leci wełna! Żelazna wełna.
Nie, nie, to nie jest żelazna wełna. O! Już prawie dedłam. Zgubię ta wełna. Nie! Co to jest za ciasteczko? Mogę zobaczyć. Ej.
Dobra, lecimy szybko.
Nie! Ja...
Jest, jest, udało mi się!
I gdzie ja jestem?
Szybko, Nina, tu! Tu, odwrotnie! Oni...
Ja...
Ty się cofasz! Tu, tu!
Naprawdę?
No!
O, już idę.
O, dobra, dobrze, że się tu odrodziłem. Szybko, dawaj. I dawaj tu.
Nie!
Pedro, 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 Pedro.
Cicho.
Ej, my jesteśmy...
Nie zwracam teraz, kochanie, w ogóle na jego uwagi, bo chcę się skupić.
Dobra, idziesz? Pedro, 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 Pedro.
Ale chodź. Nie, no ja się nie powstrzymam i chyba zaraz zaśpiewam to. Pedro, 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 Pedro.
Słyszę... O nie, babcia na wóz...
O!
Babcia na wózku.
Wózku. Babcia na wózku. Wyścigi.
Ja nienawidzę wyścigu.
I... Ej, ja to pamiętam. Te przejście babci, niedawno to widziałam. Trzeba łapać te szybciej.
O Jezu!
O nie, ona...
Ja to spadłem.
Ui! Zdrowy jedzie, bo Nina jedzie, nie babcia jedzie. Ej, ona mnie dotknęła i ja coś poczułam.
A ja spadłem.
Nie spadłam.
Ja co jak się dednę?
Ja nie.
Ja nie mogę się odrodzić, jest problem. Jakoś zróbmy zresetuj postać.
Pierwsza będę babciu.
No nie, ej, no mi się nie wygrał tego, bo ja dedłem i nie mogę się już powstać.
I co?
No ja nie wiem co.
O, jadę jeszcze raz, poczekaj na mnie tam, bo babuszka przegrała.
Czekam na ciebie.
Dawaj. Dobra.
A co miałam zrobić? Nie dawać? Och.
Uważaj, żeby ci ciastko nie trafiło przypadkiem na głowę. Jest!
Nie. <laughs>
Ale jaja. Ej, nie no, ta gra jest fajna.
Falda.
Tam nie wpadaj, tu chodź, tu, tu. Tu tak jest takie oszustwo. Dawaj. Czekam.
O.
Tu. I tu jest to samo. Pamiętasz? Co w
Nie.
Uuu! Ej, jakie łatwe. Ojejku, to już było trudniejsze. O Jezu. Ej, Lila, już to przeszedłem. Czekam na ciebie. Chipsa.
No ej, no Adam, cicho.
Chipsa wziąłem.
I się ciągle chce sić. No nie no.
Om, nom, nom, nom.
Chipsy jest o takiej godzinie.
Widzowie, zróbmy sobie na chwilę przerwę i zaraz się odezwę do was.
Tak, bo musimy zjeść coś.
No, to papa widzowie. Widzowie, już sobie coś tam zjedliśmy. Minęło tam ileś parę minutek. Tutaj trzeba zrobić takie. To jest łatwizna, widzowie. Nie spadnę w... Aha, chciałam powiedzieć, że nie spadnę w ogóle. Ale dobra.
Spadłam też, nie przejmuj się.
Widzę, jak teraz spadnę. O, ej no, typie, sam się przepychaj. Niemądry typek. Widzę, jak teraz spadnę, to ja nie wiem. O, widzowie, jak teraz spadnę, to nie zostawiacie na tym, jak teraz zginę, to piszecie coś w komentarzu, ale nie zginąłem, czyli piszecie,
Dlaczego za tobą biegnie ta kukła? Byle co. Nawet możecie napisać, że
zostawiacie łapkę w górę i suba wtedy.
prosimy was, bo Adam chce bardzo dużo. Chce być popularny w klasie u nas. Chociaż już jest popularny.
Mamy trochę. Nie za dużo, ale trochę. Dobra, dawaj tam.
Najważniejsze, że Adam nie jest najważniejsze, że masz nawet chociaż jedną koleżankę. A ty masz?
Dwie koleżanki, bo jeszcze macie.
Dawaj, dawaj, dawaj. A czy teraz nie możemy przez...
Ej, czekaj mnie.
Musimy teraz gadać o tym na filmie? Chodź, Nina.
Ej!
To jest fajne, ja już to przeszłem, tylko spadłem specjalnie. Pedio, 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 pedio.
Ale co teraz tu nie wolno robić?
No musisz skakać.
Adam, proszę cię.
Widzowie, włączymy pedio, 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 pedio.
Nie, proszę nie.
Widzowie, zobaczcie, pedio, pedio. <laughs> Zobaczcie, dlaczego ja tak śpiewam. Pedio, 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 pedio. Zamknij się mi to. Dobra.
Pedro, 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 P.
Widzowie, w ogóle mam swoją grę na tym.
Ale jaką grę? Musisz wytłumaczyć widzom.
Widzowie, mamy tutaj,
Oj, Adam, chyba jeszcze musisz się pouczyć. Ale nie.
mamy widzowie tu. Tu się za tym moim.
O, krasnale.
I tu jest, widzowie, moja gra na tym Wordwalu. Można sobie tutaj zagrać, widzowie.
No idziemy.
Link do tej gry dam wam w opisie.
Spadłam.
Tutaj wam pokażę, że kopiuję nawet. Kopiowałeś? Do schowka. Mam nadzieję, że mi skopił.
Adam, bo ja przez przypadek pobiegłam do tyłu.
Widzę. No wiem. Youtuberów i musimy tutaj dopasować. Na przykład mamy SmileSlowa. I szukamy SmileSlowa i dopasujemy ich niki.
Lubisz Smajstroła?
No ja nie, no ja po prostu tak, no ja go subskrybuję, nieważne tam jest. Tu macie tak.
Ja też.
I tu musicie, widzowie, sobie podopasować.
Dla mnie on jest fajny.
Musicie sobie podopasować. Musicie sobie, widzowie, tu dopasować, ale ja nie będę wam pokazywać. A wtedy będziemy trochę mieli oszustwo. Ja tu robię, widzowie, w 3 minutki. 3 minuty, a mój kolega w 52, ale dobra, to nie ważne.
No Adam!
No. I włączmy sobie pedio, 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 pe.
A możesz to na końcu wszystkim powiedzieć.
Gdzie to było pedio, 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 pedio? Widzowie, muszę znaleźć pedio, pedio. Zaraz się odezwę. Pedio, pedio.
Dobra, idę.
Widzowie, jednak nie będzie pedio, pedio. Będzie później pedio, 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 pedio. Widzowie, mi tak to chodzi po głowie i nie wiem dlaczego. O nie, babuszka! To chodź, idziemy. Ty wiesz, Ninia, gdzie iść?
Idę tam, gdzie mogę. Cześć, krasnale. Jest trochę creepy.
Oj. Ale fajnie. Bo się
Ona się wkurzyła.
O?
Ona się chyba tam wkurzyła, nie wiem. Widzowie, będziemy musieli zrobić drugą część, akurat to ja... To jest to fajne, ja to uwielbiam.
Adam wszystko uwielbia.
No akurat to bardzo.
No nie wszystko.
Widzowie, włączamy Pedio, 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 Pedio. Widzowie, o, widzowie, robię cięcie. Widzowie, będzie lecieć Pedro, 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 Pedro,
W tle będzie lecieć Pedro, Pedro, Pedro. Pedro, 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 Pedro. Ja nic
Pedro, Pedro.
nie spadła. Adam, czekaj.
O, skąd? Gdzie to tak leje się? A, dobra, przepraszam widzowie, ale włączyłem w tle Pedro, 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 Pedro. Gdzie tu jest muzyka?
Będzie lecieć w tle.
No nie leciała w tle. O, to jest fajne.
O ty.
Ej, fajnie.
Słyszę.
Skaczę Donald. Włączmy Pedro, Pedro w tle. Gdzie tu będzie?
No właśnie.
Gdzie tu będzie?
Ej, nazywam teraz od teraz Pedro, Pedro, Pedro.
O, mamy.
Darmowa dostawa z Amazon.pl.
A nieważne.
Oryginalna rozrywka.
Widzowie, tego jakby tu nie było.
Wszystko za 49 zł na rok w Amazon Prime.
Najgorsza część.
Wyłączmy w tle, bo będę miał prawa autorskie. <laughs> I nie chcę prawa autorskich, bo muszę wycinać. Później.
Co ty do mnie piszesz?
W zamian za to mogę wam coś innego. Jak ona moja koleżanka przechodzi.
Pedro, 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 Pedro.
Nie, coś innego. Halo, historia, weź mi tu pokaż, co oglądała. No co to jest?
Cicho, już przesłam.
Całe?
A co tu się? A co tu się robi?
Nina, za co ja włączę?
Nie rozumiem.
No nie mogę znaleźć. Widzowie, jak na złość chcesz coś znaleźć, nie możesz znaleźć. Pedio, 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 wiem. Już to widziałem chyba z 15 tysięcy. O, widzowie, możemy to włączyć.
Padaj, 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 padaj.
I wanna be your slave, I wanna be your master.
Haja,
I wanna make your heart beat round like a roller coaster.
haja,
I wanna be a good boy, wanna be a gangster.
haja, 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 haja,
'Cause you could be the beauty and I could be the monster.
haja, haja,
I wanna.
Hajaja.
haja, haja,
Przeszłeś już to? Ej, ty beze mnie.
haja, haja,
I co my mamy zrobić?
haja, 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 haja.
Hajaja! Hajajaja! Hajajaja! Haja! Adam, czekaj. Dobra. Robimy to. Lecimy z tym koksem. Gdzie ta babcia jest? Haja! Hajaja! Hajajaja! Haja! Haja! Ją zabiłam! To nie chcę! Ej, ja widziałam tą biedną babcię koło ciebie.
O nie! Dostałem od babci z kija. Dobra, przeszłem, widzowie! Idziemy dalej! Widzowie, idziemy dalej! Pokonałeś wszystko.
Nie czekaj!
Widzowie, ale...
Nie, nigdy tego nie przejdę. Nie idziemy dalej, Adam. Gdzie jest babcia? Nie widzę babci. Nie.
Znowu cię pokonała baba.
No dlaczego? Ej, ale mi jej za dużo jest. Koniec. Gdzie jest ta babcia?
Ej, a ty widzisz w ogóle coś?
Co?
A ty widzisz coś?
Tak ledwo, ledwo. Nie, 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 nie. Zabiłam. Jest. Jest. Siemano, babcia. Z czego chcesz, głupku? Nie, ja, ja, ja. Co? Nic mi nie zrobisz? Boisz się mnie? Haja. Niny nigdy się nie pokona. Pokonała mnie.
Nina, do nieba poleciały szczęki. Babci.
Pokonała mnie. Haja. Koniec. Czego chcecie ode mnie? Gdzie wy jesteście? Ok. Haj. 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 Haj.
No to już nudne się, widzowie, robi. Ja tutaj pozwólcie, że zatrzymam. YouTube już kasuje. Widzowie, robimy drugą część, bo nie starczy.